Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w poniedziałek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Tradycyjnie rozpocznę od przekroju informacji, a w drugiej części zobaczymy, co w tym momencie ciekawego dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz co wydarzyło się na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, obejrzenia materiału od deski do deski, aby żadna ważna informacja nie umknęła Twojej uwadze. I już nie przedłużając, przechodzę do konkretów. Francja kończy z tolerancją dla przestępców. Szef M S W Francji zapowiedział zaostrzenie działań na rzecz wydalania z Francji cudzoziemców skazanych za przestępstwa. Od słów przeszedł do praktyki. Tylko w piątek i w sobotę wydalono trzydzieści takich osób. Belgijscy kolejarze będą strajkować. Jak powiadomiła telewizja V R T, podczas spotkania zarządu belgijskiego przedsiębiorstwa kolejowego ze związkami zawodowymi nie osiągnięto porozumienia, które pozwoliłoby uniknąć dwóch czterdziestoośmiogodzinnych strajków kolejowych zaplanowanych na listopad i grudzień. Jak wybierasz się do tego kraju, to warto o tym pamiętać. Pracownicy M B S będą strajkować od godziny dwudziestej drugiej we wtorek siódmego listopada do godziny dwudziestej drugiej w czwartek dziewiątego listopada. Drugi strajk nastąpi cztery tygodnie później, od wieczora we wtorek piątego grudnia do godziny dwudziestej drugiej w czwartek siódmego grudnia. Kanclerz Austrii zapowiada walkę. Kanclerz Austrii, który złożył niedawno wizytę w Izraelu, zapowiedział rozpoczęcie ofensywy przeciwko rosnącemu antysemityzmowi w Austrii. Chce on między innymi zmiany przepisów dotyczących ochrony flagi izraelskiej. Unia Europejska krytykuje działania Izraela, sprzeczne z międzynarodowym prawem humanitarnym. Szef dyplomacji Unii Europejskiej Josep Borrell oświadczył w sobotę, że pilnie potrzebna jest przerwa w działaniach wojennych, potępił wszelkie ataki na ludność cywilną. Zginęło zdecydowanie zbyt wielu cywilów, w tym dzieci, podkreślił. Sprawdźmy, co tam się dzieje. Izrael ogłasza nowy etap konfliktu w strefie Gazy. Konflikt w strefie Gazy wchodzi w nowy etap. Rozpoczęte w nocy z piątku na sobotę operacje wymierzone w tunele, infrastrukturę i liderów Hamasu w strefie będą kontynuowane, aż wydane zostaną nowe rozkazy, oświadczył w sobotę minister obrony Izraela. Palestyńczycy utrzymują, że zostali zaatakowani z lądu, morza i powietrza. Konflikt w strefie Gazy zbiera żniwo. Zginęło ponad osiem tysięcy trzystu Palestyńczyków. Izraelska armia ostrzelała cele w Syrii w reakcji na wcześniejszy atak rakietowy z terytorium tego kraju na Izrael. Konwój dwudziestu trzech ciężarówek z pomocą humanitarną wjechał w niedzielę wieczorem do strefy Gazy przez przejście na granicy z Egiptem. Musk udostępni system Starlink organizacjom w strefie Gazy. Musk ogłosił w sobotę na platformie X, że jego satelitarny system komunikacji Starlink będzie wspierać łączność z uznanymi na arenie międzynarodowej organizacjami pomocowymi w Gazie.
Lockdown oznaczał zakaz zabawy na świeżym powietrzu. Włochy wypłacą odszkodowanie. Sąd administracyjny Włoch zdecydował, że zakaz zabawy na świeżym powietrzu z powodu pandemii szkodnika wydany przez władze Sycylii był nielegalny. Dziecko, którego rodzice wystąpili do sądu przeciwko temu rozporządzeniu, ma dostać odszkodowanie. Sprawdźmy ile. Chłopcu, którego rodzice zaskarżyli surowe rozporządzenie, nakazano wypłatę odszkodowania po dwieście euro za każdy z pięciu dni jego obowiązywania. Im Brexit się opłacił. Niebawem przestanie obowiązywać limit premii dla bankierów. Wraz z końcem października w brytyjskim sektorze finansowym przestanie obowiązywać wprowadzony w czasach członkostwa w Unii Europejskiej limit premii dla bankierów ograniczający ich wysokość do dwukrotności podstawowej pensji, potwierdził regulator rynku finansowego. Zniesienie limitu ma pomóc londyńskiemu City w przyciąganiu oraz utrzymywaniu najlepszych talentów na rynku. Bo jak przekonywali szefowie firm z brytyjskiego sektora finansowego, z powodu ograniczeń premii tracili pracowników na rzecz tych rynków, gdzie ich nie ma. Limit został wprowadzony w Unii Europejskiej w dwa tysiące czternastym roku, aby ograniczyć podejmowanie nadmiernego ryzyka w branży usług finansowych, co było jedną z przyczyn globalnego kryzysu finansowego w dwa tysiące ósmym roku. Jednym słowem, odblokowanie zbiegnie się w czasie z tym najlepszym okresem na rynkach. Hipoteczna anomalia w Stanach Zjednoczonych. Koniec amerykańskiego snu? Oprocentowanie kredytów hipotecznych w Stanach Zjednoczonych przekroczyło osiem procent i aktywność kredytowa prawie zamarła. Mimo to ceny domów pozostają bardzo wysokie. Nieruchomości stały się praktycznie niedostępne dla przeciętnego Amerykanina. Za Atlantykiem większość kredytów na zakup nieruchomości udzielanych jest przy stałej w całym okresie kredytowania stopie procentowej. Stopa ta jest pochodną rentowności długoterminowych obligacji rządu Stanów Zjednoczonych. Te ostatnie w październiku osiągnęły wieloletnie maksima. W przypadku papierów dziesięcioletnich było to około pięć procent, a w przypadku dwudziestoletnich ponad pięć i dwadzieścia pięć setnych procent. W rezultacie przeciętne oprocentowanie trzydziestoletniego kredytu hipotecznego sięgnęło siedem i dziewięć dziesiątych procent, podało Stowarzyszenie Bankierów Hipotecznych. Jest to najwyższy poziom od września dwutysięcznego roku, a więc od przeszło dwudziestu trzech lat. Skądinąd wiadomo, że rynek nieruchomości jest zwierzęciem poruszającym się na stopach procentowych. Rośnie, gdy stopy są niskie i maleje, gdy są wysokie. Tak to przynajmniej z grubsza działało przez poprzednie pół wieku. W czasach niskich stóp procentowych Amerykanie chętnie korzystali z takiego kredytu, ale warowane zakupy domów stały się wręcz sportem narodowym. W efekcie ceny domów w U S A przez ostatnie dwie dekady podniosły się o zawrotne sto dwadzieścia siedem procent. Mediana cen nowego domu w U S A w sierpniu wyniosła pięćset czternaście tysięcy dolarów, podało Rządowe Biuro Cenzusowe to o trzydzieści pięć procent więcej niż przed wiosną dwa tysiące dwudziestego roku, gdy rozpoczynała się ostatnia odsłona hossy na amerykańskim rynku nieruchomości mieszkaniowych. W przypadku ceny średniej jest ona o blisko połowę wyższa niż była przed szkodnikowym lockdownem. Amerykanów nie stać już na dom. Co prawda przez ostatni rok mediana cen nowych domów w U S A obniżyła się o piętnaście i siedem dziesiątych procent, lecz wciąż jest to pułap niedostępny dla przeciętnego Amerykanina. Przy obecnych cenach i wysokich stopach procentowych miesięczna rata trzydziestoletniej hipoteki wyniesie około dwa tysiące osiemset dolarów, zakładając dwudziestoprocentowy wkład własny, czyli trzydzieści ponad trzy tysiące dolarów rocznie. Przy założeniu, że hipoteka nie powinna pochłaniać więcej niż trzydzieści procent dochodu rozporządzalnego gospodarstwa domowego, minimalny dochód kredytobiorcy powinien wynosić blisko sto piętnaście tysięcy dolarów. Tymczasem nominalny dochód do dyspozycji przeciętnej rodziny w Stanach Zjednoczonych w ubiegłym roku wynosił dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów. Ale już dochód realny, to jest liczony po uwzględnieniu inflacji, wyniósł siedemdziesiąt cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dolarów i spadł trzeci rok z rzędu. To o około czterdzieści tysięcy mniej niż wymagana zdolność kredytowa. Oznacza to, że większość mieszkańców U S A została wylicytowana z rynku nieruchomości. Obecne ceny domów są dla nich po prostu zbyt wysokie w połączeniu z najwyższym od dwóch dekad oprocentowaniem kredytu. Trudno się zatem dziwić, że indeks mierzący liczbę wniosków o kredyt hipoteczny właśnie spadł do najniższego poziomu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Kredytowa posucha w połączeniu z realnym spadkiem dochodów Amerykanów powinna teoretycznie wywołać załamanie cen na rynku nieruchomości. Tak się jednak nie dzieje. A dlaczego? A to z prostego faktu, że wraz z popytem załamała się też podaż. Czyli podobnie jak u nas na rynku, gdy brak podaży, no to wiadomo, że ceny eksplodują do góry. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Ten kraj w Unii Europejskiej jest najbardziej uzależniony od turystów. Choć można natrafić na informację, że niektóre miasta czy kraje są zmęczone turystami i chcą ograniczyć ich obecność, to jednak każdy kij ma dwa końce. Część z państw wchodzących w skład Unii Europejskiej dosłownie żyje z turystyki. Co ciekawe, można znaleźć przykłady, w których udało się pobić wyniki sprzed pandemii, a więc z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Portal Statista opublikował dane za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, z którego można odczytać to, ile procent P K B w państwach Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii stanowiła turystyka. Okazało się, że liderem została Chorwacja z wynikiem dwadzieścia pięć i osiem dziesiątych procent, której udało się pobić wynik z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy było to dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych procent. Podium zamyka Grecja z wynikiem osiemnaście i pół procent oraz Portugalia z wynikiem piętnaście i osiem dziesiątych procent, ale w przypadku tych państw okres przed pandemią był pod tym kątem lepszy.
Które kraje jeszcze osiągnęły znaczne wpływy z turystyki? Tutaj wskazuje się na Hiszpanię trzynaście i sześć dziesiątych procent P K B, Maltę dwanaście i sześć dziesiątych procent, Cypr dwanaście i dwie dziesiąte, Włochy dziesięć i dwie dziesiąte, Austrię dziewięć i pół procent, Wielką Brytanię dziewięć i pół procent oraz Holandię dziewięć i cztery dziesiąte. Jeśli zastanawiacie się nad tym, gdzie w tym zestawieniu znajduje się Polska, to praktycznie na samym końcu. Nasz kraj zajął pod tym kątem przedostatnią pozycję. Turystyka stanowiła cztery procent polskiego P K B. Oczko wyżej znalazły się Czechy, również cztery procent, a ostatnia lokata należy do Irlandii, trzy procent. Minął już ponad rok od czasu przejęcia X, czyli dawnego Twittera, przez Muska. Biznesmen notorycznie zaskakiwał swoimi decyzjami i jak się okazuje, nie ma zamiaru przestać. Podczas ostatniej wideokonferencji zapowiedział, że planuje przekształcić X w platformę randkową. Melodia przyszłości nie do końca, ponieważ chce tego dokonać do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I jak Ci się podoba ta zmiana? Polacy coraz chętniej kupują roślinne zamienniki produktów zwierzęcych. Na świecie zyskuje mięso laboratoryjne. Dobrze słyszałeś. Do dwa tysiące czterdziestego roku mięso laboratoryjne może stanowić już trzydzieści pięć procent światowego spożycia mięsa, a roślinne zamienniki dwadzieścia pięć procent. To oznacza, że tradycyjne mięso będzie stopniowo tracić na znaczeniu, co ma niebagatelne znaczenie dla emisji C O dwa z sektora produkcji. Także w Polsce konsumenci chętnie sięgają po roślinne zamienniki. Modernizację armii sfinansują inwestorzy. B G K dokonał w ubiegłym tygodniu wyceny pięcioletnich obligacji w dolarach na rzecz Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych. Wartość nominalna emisji wynosi miliard dolarów przy popycie ponad cztery miliardy dolarów. B G K podał, że obligacje nabyli inwestorzy z Ameryki Północnej aż pięćdziesiąt dwa procent, Irlandii i Wielkiej Brytanii dwadzieścia dwa procent, Polski dziesięć procent, Austrii, Niemiec i Szwajcarii sześć procent, pozostałych krajów europejskich sześć procent oraz z pozostałych krajów cztery procent. W strukturze podmiotowej inwestorów znalazły się fundusze inwestycyjne aż osiemdziesiąt jeden procent, banki siedem procent, instytucje ubezpieczeniowe i fundusze emerytalne sześć procent, banki centralne oraz instytucje publiczne pięć procent i inne jeden procent. Rynkowe uwarunkowania podpowiadają nam jedno. Bez hamowania cen rachunek za prąd może być potencjalnie wyższy o kilkadziesiąt procent. Społeczeństwo takich podwyżek może nie zaakceptować, mówi w wywiadzie dla poniedziałkowej Rzeczpospolitej prezes Urzędu Regulacji Energetyki Rafał Gawin. Prezes U R E, odnosząc się do kwestii przyszłorocznych cen prądu, zwrócił uwagę, że rachunek za prąd składa się po pierwsze z wartości towaru, a więc prądu, a po drugie z kosztu transportu tego prądu, czyli dystrybucji. Oznacza to, że jeśli jedna składowa, w tym wypadku koszt pozyskania prądu, rośnie dwukrotnie, to nie oznacza, że nasz cały rachunek też wzrośnie dwukrotnie, podkreślił. Dodał, że koszt pozyskania energii stanowi około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent rachunku, zaś transport, a więc dystrybucja, pozostałe czterdzieści do pięćdziesięciu procent.
P K O B P, konsorcjum, które odpowiada za stworzenie europejskiej tożsamości cyfrowej. P K O B P we współpracy z Ministerstwem Cyfryzacji będzie brał udział w przygotowaniu i pilotażu użycia europejskiej tożsamości cyfrowej do zdalnego otwarcia konta bankowego. Bank podał, że w pilotażu ponad stu pięćdziesięciu partnerów w dziewiętnastu krajach będzie współtworzyć i sprawdzać praktyczną użyteczność portfeli tożsamości cyfrowych podczas między innymi otwierania kont bankowych, wydawania prawa jazdy czy wynajmu samochodów. Pilotaż użycia cyfrowych tożsamości w Unii Europejskiej potrwa do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cyfrowa tożsamość, cyfrowy pieniądz. Widzimy, co się zbliża nieubłaganie. Niemcy bez wzrostu gospodarczego, stagnacja zmieni się w recesję. W poprzednim kwartale największa gospodarka Europy skurczyła się mniej niż tego spodziewali się ekonomiści. Nie zmienia to faktu, że był to już trzeci kwartał z rzędu, w którym Niemcy nie doświadczyły wzrostu produktu krajowego brutto. W trzecim kwartale P K B Niemiec był o jedną dziesiątą procent niższy niż kwartał wcześniej, wynika ze wstępnych danych niemieckiego Urzędu Statystycznego. To rezultat i tak lepszy od oczekiwań. Rynkowy konsensus zakładał bowiem spadek P K B o trzy dziesiąte procent kwartał do kwartału. Względem trzeciego kwartału ubiegłego roku niemiecka gospodarka skurczyła się o osiem dziesiątych procent. Jak myślisz, ile wynosi inflacja w październiku? Mamy już pierwsze przecieki. Spodziewam się, że w październiku inflacja będzie około siedmiu procent. Powiedział wiceminister finansów Artur Soboń w poniedziałek w Radiu Z. Według niego kolejne odczyty pokażą niższy poziom inflacji. Branża odpadowa powinna notować wysoką zyskowność i to jest ważna dla nas informacja. Krajowa branża odpadowa w obecnej dekadzie powinna notować solidną dynamikę obrotów i wysoką zyskowność, choć ekstremalne poziomy z ostatnich trzech lat będą zapewne nie do utrzymania. Ambitne cele Unii Europejskiej wymuszą przy tym wysoką aktywność inwestycyjną, oceniają analitycy Banku P K O w raporcie sektorowym, czyli już warto wyszukiwać spółki, które zajmują się właśnie tym sektorem. Krajowa Grupa Spożywcza planuje akwizycję dwóch firm do końca tego roku. Krajowa Grupa Spożywcza uzgodniła warunki zakupu firmy młynarskiej oraz zakładu produkującego bioetanol z melasy. To pozwoli wydłużyć łańcuchy wartości w segmencie młynarskim i cukrowym. Kolejne transakcje grupa planuje w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, poinformował P U B Biznes prezes K G S. Tak więc zerknijmy na wyniki. Rok wcześniej grupa wypracowała dwa i osiemdziesiąt dziewięć setnych miliarda złotych przychodów i dwieście osiemdziesiąt cztery miliony złotych zysku netto. Spółki zależne miały łącznie dziewięćset pięćdziesiąt dwa miliony złotych przychodów i sto pięćdziesiąt siedem milionów złotych zysku. Grupa zakłada, że dzięki realizacji strategii osiągnie wzrost przychodów z sześciu miliardów do trzydziestu miliardów złotych w perspektywie do dwa tysiące trzydziestego piątego roku.
W ramach programu Pierwsze Mieszkanie podpisano dwadzieścia siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć umów według stanu na dwudziestego szóstego października, poinformowała na platformie X wiceprezes Z B P. Kurs euro bez większych zmian, dolar pozostaje mocny. Poniedziałkowy poranek nie przyniósł większych zmian na polskim rynku walutowym. Kurs euro utrzymał się blisko poziomu cztery czterdzieści pięć. Wciąż mocny pozostaje dolar amerykański, który w relacji do euro notowany jest blisko najmocniejszych poziomów w tym roku, a jak w tym momencie radzi sobie złoty do poszczególnych walut, za chwilę na podsumowaniu zobaczymy. Ceny miedzi rosną po doniesieniach z Chin o zapasach. Ceny miedzi na giełdzie metali w Londynie rosną po doniesieniach z Chin w sprawie zapasów metalu. Miedź na londyńskim parkiecie jest wyceniana wyżej o dwie dziesiąte procent po osiem tysięcy sto siedemnaście dolarów za tonę. W Chinach, które są największym odbiorcą metali bazowych na świecie, maleje potaż miedzi. Według danych Shanghai Metals Market wynika, że w Chinach zapasy miedzi kurczą się i obecnie są na najniższym poziomie od trzynastu miesięcy. Zapasy miedzi w składach celnych spadły z kolei do rekordowo niskiego poziomu, a jest to dla nas pozytywna informacja, jak i również dla rynków. Budimex pokazał bardzo ciekawe wyniki. Dodatkowo mamy kilka informacji z tej spółki. Budimex spodziewa się, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie lepszy pod względem przychodów od poprzednich lat i mogą one osiągnąć historyczną wartość, ocenił prezes spółki. Warto dodać, że po trzech kwartałach tego roku przychody Budimexu wyniosły niecałe siedem miliardów złotych, E B I T wyniósł ponad czterysta osiemdziesiąt jeden milionów złotych, a zysk netto przypadający akcjonariuszom jednostki dominującej ponad czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. W całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku przychody Budimexu wyniosły osiem i sześćdziesiąt dwie setne miliarda złotych. Dodatkowo kontrakty Budimexu w poczekalni to ponad trzynaście miliardów złotych, poinformował prezes spółki. Ocenił, że posiadany przez Budimex potencjał zapewnia pracę przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nadchodzi płatny Facebook i Instagram. Jesteś na to gotowy? Sprawdźmy ceny. Już od listopada użytkownicy będą mogli subskrybować serwisy społecznościowe za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro miesięcznie w internecie lub dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć euro miesięcznie za pośrednictwem mobilnych systemów operacyjnych Apple i Android. Końcowe odliczanie. Najbardziej zadłużony chiński deweloper ma ostatnią szansę. Akcje na historycznych minimach. Najbardziej zadłużony deweloper na świecie Evergrande może zostać zlikwidowany, jeżeli nie przedstawi zmienionej propozycji restrukturyzacji do czwartego grudnia. Akcje spółki osiągnęły w poniedziałek rano najniższą wartość w historii. trzydziestego października Sąd Najwyższy w Hongkongu przesunął zaplanowaną na ten dzień rozprawę w sprawie restrukturyzacji Evergrande na czwartego grudnia, zaznaczając, że to ostateczny termin. Nie będzie już więcej odroczeń i do tego dnia spółka musi przedstawić zmienioną propozycję dla wierzycieli, która spotka się z ich aprobatą. W przeciwnym wypadku prawdopodobnie dojdzie do jej likwidacji.
Mocne hamowanie niemieckiej inflacji. Dane zaskoczyły analityków. Dane za październik pokazały ostre hamowanie inflacji w Niemczech. Roczna dynamika C P I była najniższa od ponad dwóch lat oraz wyraźnie niższa od oczekiwań ekonomistów. Inflacja C P I w Niemczech w październiku wyniosła trzy i osiem dziesiątych procent, wynika ze wstępnych szacunków przedstawionych przez Destatis. To odczyt niższy od tego, co przewidywał rynkowy konsensus wynoszący cztery procent. To także mniej niż we wrześniu, wtedy to było cztery i pół procent. Wolniej niż we wrześniu drożały usługi o trzy i dziewięć dziesiątych procent wobec czterech procent we wrześniu. Mocno spowolniła roczna dynamika cen dóbr z pięciu procent do trzy i sześć dziesiątych procent. Wciąż wysokie, ale wyraźnie niższe niż w poprzednich miesiącach było tempo wzrostu cen żywności, które wyniosło sześć i jedna dziesiątych procent wobec siedem i pół procent odnotowanych we wrześniu, dziewięć procent w sierpniu, jedenaście procent w lipcu, trzynaście przecinek siedem procent w czerwcu, czternaście przecinek dziewięć procent w maju, siedemnaście przecinek dwie dziesiąte procent w kwietniu oraz dwadzieścia dwa i trzy dziesiąte procent w marcu. Obniżyła się także inflacja bazowa, czyli wskaźnik cen dóbr konsumpcyjnych bez uwzględnienia żywności, paliw i energii. Bazowa C P I w październiku wyniosła cztery i trzy dziesiąte procent wobec cztery i sześć dziesiątych procent we wrześniu oraz pięć i pół procent odnotowanych w sierpniu i lipcu. Natomiast w czerwcu było to pięć i osiem dziesiątych procent względem pięć i cztery dziesiąte procent w maju oraz pięć i osiem dziesiątych procent w kwietniu i w marcu. Za chwilę zobaczymy, jak na to wszystko zareagował DAX. Wystartował nowy, ważny tydzień, tydzień, w którym będziemy mieć również koniec miesiąca krachów, jak również początek listopada, a jak początek miesiąca to kluczowe decyzje, które będą już niedługo zapadać prosto ze Stanów Zjednoczonych, będą miały okazję uderzać w rynki, o czym mówię, o tym wspominałem we wczorajszym materiale, warto się z nim zapoznać. Na liczniku obecnie panuje strach i poziom dwadzieścia dziewięć. Jeżeli chodzi o świat, to dzisiejsza sesja, jak widzimy, w pozytywnych, zielonych barwach i to począwszy od Europy przez Kanadę, Brazylię, Meksyk, czy też również, jak widzimy, kraje azjatyckie. To popatrzmy na S and P pięćset. Pamiętajmy, w momencie, kiedy to nagrywam, sesja trwa w najlepsze, jeszcze dużo może ulec zmianie. Z bardziej znanych spółek widzimy, że Google dzisiaj odbija prawie dwa procent, Meta ponad dwa procent, Tesla za to cofa o cztery i pół procent, Amazon dwa przecinek sześć procent na plusie, Apple prawie procent na plusie, a Microsoft jeden przecinek sześć procent na plusie. No to popatrzmy, co ciekawego dzieje się na tych topowych, najważniejszych indeksach. A tutaj, jeżeli chodzi o kurs ropy, widzimy, że baryłka w tym momencie kosztuje osiemdziesiąt sześć i pół dolara i widzimy, że mamy delikatne zejście w dół. Niemiecki DAX po tych ważnych informacjach z Niemiec czternaście tysięcy siedemset piętnaście punktów w tym momencie na plusie. Jeżeli chodzi o Nasdaq, też jest na plusie czternaście tysięcy trzysta szesnaście punktów. S and P pięćset też na plusie cztery tysiące sto pięćdziesiąt cztery punkty. Zobaczymy, w jakich nastrojach będą kontynuować to, co tutaj widzimy, gdy poznamy decyzję Fed oraz N F P.
Tak więc warto to śledzić. Jeżeli chodzi o metale, srebro dzisiaj do góry dwadzieścia ponad trzy dolary za uncję i złoto na delikatnej korekcie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za uncję. Popatrzmy, jak radzi sobie złoty. A tutaj kurs franka w dół cztery sześćdziesiąt pięć, funcik w dół pięć zero dziewięć, euro delikatny minus cztery czterdzieści pięć i dolar na minusie cztery dziewiętnaście. Euro dolar, jak widzimy, na plusie jeden zero sześć i na szybko zobaczmy, jak wygląda Bitcoin, bo tak właśnie wygląda ten wykres, który ostatnio eksplodował. Zresztą dzisiaj wleciał kolejny update rynku krypto w portfelu krypto. Jak Cię to interesuje, to tam Cię oczywiście zapraszam i przechodzę już do tego bardzo ważnego i szalonego wręcz rynku, czyli rynku kryptowalut, bo tutaj mamy chciwość na indeksie strachu i poziom sześćdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to widzimy, że w ciągu doby jego kurs zmienił się zaledwie o sześć dziesiątych procent, a sztuka kosztuje trzydzieści cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt jeden dolarów. Ethereum rośnie o półtora procent, tysiąc osiemset dwadzieścia dolarów trzeba zapłacić już za sztukę, a największe skrajności w topowej setce to Pulse Chain, który rośnie o siedemnaście procent, i potem Hex trzynaście procent, Roll Bitcoin dwanaście, jedenaście, THORChain. Z drugiej strony najmocniejsze zejścia to ApeCoin dwa i pół procent w dół, E O S dwa trzy czy dwa dwa Frax, ale jak widzimy, większość projektów ostatnio dosyć znacząco spuchła. Zresztą przypominam, że dostęp do podstawowych giełd krypto umieszczam bezpośrednio w opisie pod tym nagraniem, tak więc tam warto oczywiście wbić, aby przygotować sobie narzędzia, bo to, co teraz obserwujemy, to jest dopiero przedsmak tego, co nas czeka, kiedy przyjdzie już szaleństwo na tym rynku, tak więc warto oczywiście również tego wypatrywać, bo to już nadchodzi wielkimi krokami, jeszcze kilka miesięcy i będziesz mógł to zaobserwować na własne oczy. A teraz już przechodzę do podsumowania dzisiejszej sesji na G P W. Przypominam, że najczęściej spotykamy się w przeglądzie sektorowym. Dzisiaj również wleciało takie nagranie. Zawsze w poniedziałek mamy taką spółkę, gdzie tam pokazuję konkretne poziomy, które mnie interesują. Taka spółka, można powiedzieć, tygodnia i oczywiście mnóstwo scenariuszy na innych spółkach, które oczywiście omawiam, bo w dwudziestu nagraniach jest to ponad dwieście walorów i również na szybko pokażę, jak to w tym najcięższym okresie dla nas, czyli wrzesień, październik wyszło i jak te spółki pracowały. I widzimy tutaj, że te wyniki są naprawdę kosmicznie pozytywne jak dla mnie. Tutaj jak widzimy trzydzieści trzy procent zysku do podsumowania na wczorajszą, na wczorajszy dzień, czyli na piątkowe zamknięcie oczywiście. Potem mamy kolejną pozycję trzydzieści pięć, dlatego na czerwono zaznaczyłem, gdyż tutaj mi wybiło stopan o pięć groszy zaledwie, a i tak rakieta potem wybiła do góry ponad czterdzieści procent. Zresztą po dzisiejszej sesji jest to jeszcze wyższy wynik na wszystkich spółkach. Jeden stop loss spadł, cztery procent na minusie, pozycja dosyć szybko zamknięta i potem mamy kolejne wzrosty jedenaście procent, osiem, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt. Idea jest prosta, to ma być szybki skalp, szybki skalp i po prostu zabieranie ze stołu zysku w tym najcięższym okresie, czyli wrzesień, październik, jak widzimy, też dało się coś spokojnie wykręcić, a to są tylko kilka przykładów z tych spółek, które oczywiście precyzyjnie są pokazywane w poniedziałek, a scenariuszy było mnóstwo, które po prostu przepięknie pracują. No i teraz oczywiście wracam już do tutaj już poszczególnych sektorów. Rozpoczynamy od gamingu. Jak jest czas na gaming w przeglądzie sektorowym, to omawiam trzydzieści walorów. True Games szesnaście na plusie, jedenaście i pół A I M Games, Starward jedenaście procent na plusie czy dziesięć megapiksel. Największe za to spadki notuje dzisiaj One More dziewięć dziewięć na minusie, Iron czy też Neurone na niskich obrotach, największe tutaj spadek osiem trzy na Iron Wolf, Neurone sześć dziewięć, cztery cztery na minusie Gaming Factory. Liderzy obrotu, no to oczywiście król C D Projekt i dzisiaj cofka półtora procent na minusie, dwadzieścia cztery miliony na obrocie. C A Games trzy i pół miliona na obrocie, powyżej bańki mamy Huuuge, eleven bit Playway oraz One More. Sam indeks traci osiem dziesiątych, piętnaście tysięcy sześćset czterdzieści sześć punktów na zamknięciu. Na bankach piękna, tłusta zieleń. Getin cztery siedem na plusie, I N G cztery piętnaście, mBank trzy dwadzieścia dziewięć, najmniej daje zarobić Banco trzydzieści siedem setnych, czterdzieści siedem handlowy i największe obroty generuje dzisiaj P K O B P siedemdziesiąt osiem, Banik pięćdziesiąt pięć, Santander, sam indeks dwa dwanaście na plusie, dziewięć tysięcy pięćset piętnaście punktów. Jeżeli chodzi o O Z E, Fotovolt sześć trzy na plusie, Figen cztery siedemnaście na plusie, największe zejścia to Raen dziewięć procent w dół, czy Volt sześć trzydzieści pięć na minusie. Liderem obrotu Sanex trzysta siedem tysięcy. No i przypominam, że wielkimi krokami zbliżamy się do tego ważnego miesiąca, te ważne tygodnie przed nami, czyli rajd Świętego Mikołaja. Zobaczymy, czy ten właśnie rok również będzie pozytywny. A jeżeli chodzi o najważniejszy indeks WIG dwadzieścia, tutaj J S W dzisiaj bardzo ładnie wybiło cztery dwa na plusie, L P P cztery czternaście, mBank trzy dwadzieścia dziewięć, Santander trzy dwadzieścia trzy i jak widzimy tylko cztery spółki spada. Jest to Pepco dwa piętnaście, C D Projekt jeden pięćdziesiąt dziewięć, jeden trzy, Dino czy Orlen czterdzieści trzy setne. Liderem obrotu Orlen sto czterdzieści jeden milionów, sam indeks rośnie o procent, dwa tysiące sto dwadzieścia sześć punktów na zamknięciu. Popatrzmy na spółki średnie z M WIG czterdzieści, a tutaj mamy Grenewie siedem siedemdziesiąt na plusie, pięć pięćdziesiąt Neuka, zresztą w, już niedługo będę rozpoczynał nową rozpiskę i będę również omawiał spółki, czy to z tych najważniejszych indeksów WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści czy S WIG osiemdziesiąt, tak więc w przeglądzie sektorowym przed nami bardzo ważne spotkania. Jeżeli chodzi o największe spadki, C A Games dwa dwadzieścia siedem na minusie, Amres dwa dwadzieścia pięć na minusie. Liderem obrotu C C C dziesięć milionów, sam indeks rośnie o jeden i dwie dziesiąte procent, pięć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem punktów na zamknięciu. Popatrzmy na maluchy, czyli S WIG osiemdziesiąt i tutaj co ciekawego się dzieje. Widzimy, że największe wzrosty to Voxel sześć czterdzieści dwa, Sygnity sześć trzydzieści jeden. Największe spadki to Cognor cztery i pół czy Lubawa trzy osiemdziesiąt cztery, a największe obroty to Wielton trzy banieczki, sam indeks rośnie o siedemdziesiąt sześć setnych, dwadzieścia tysięcy osiemset trzydzieści dziewięć punktów na zamknięciu. Popatrzmy na spółki z New Connectu, a tutaj V E E eksplodowało trzydzieści cztery procent na półtora miliona obrotów, więc konkretny wystrzał. Starward ładnie również jedenaście dziesięć megapiksel czy Ekopark dziesięć procent. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o największe spadki, no to zobaczmy, kogo oczywiście one dotyczą. I widzimy, że największymi spadkami chwali się Yeti Forcel, to jest oczywiście zblokowane, jakieś obroty się wygenerowały, West Real spada osiemnaście procent, czy Egiosk spada dziesięć procent, One More dziewięć dziewięćdziesiąt jeden. No i zerknijmy na obroty, które dzisiaj rozgrzewały inwestorów do czerwoności właśnie na tym małym parkiecie, bo wiemy, że tutaj przeloty są konkretne, a inwestor indywidualny rozdaje tutaj karty. I popatrzmy, mamy trzy spółki, które przekroczyły dzisiaj znacząco milion złotych. HyProMine dwa miliony przebite, potem V E półtora miliona i Bańka dwieście One More. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, popatrzmy, co tutaj się wyprawia. Widzimy, że E D Invest zblokowane, potem Energo Instant piętnaście na plusie, Alin Games jedenaście i pół, Sopharma prawie dziesięć na plusie. Potem jeżeli chodzi o największe spadki na szerokim rynku, no to popatrzmy, dzisiaj jest to Plaza Center szesnaście i sześć dziesiątych, potem Raen dziewięć procent czy Serinus siedem osiem na minusie. Liderzy obrotu spółek spoza WIG dwadzieścia, zobaczmy, czy mamy kogoś wysoko. I chyba nie. Jeżeli chodzi o indeksy, popatrzmy na wykresy, a tutaj widzimy, że WIG już bardzo ciekawie wyciąga ten ruch siedemdziesiąt dwa tysiące, no i oczywiście poprzednie szczyty to jest ten cel. Jeżeli WIG będzie chciał je kontynuować, no ale dlaczego miałby nie kontynuować, jeżeli miesiąc krachów się kończy, jak na razie bez krachu, chociaż jeszcze kilkadziesiąt godzin im zostało. Zobaczymy, a potem zobaczymy, czy rajd Świętego Mikołaja, czy też nie, bo te tygodnie przed nami mogą być bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, też popatrzmy, jaką mam piękne podejście, tak więc to dwa tysiące sto pięćdziesiąt jest bardzo istotną strefą oporu, jakby nie było, no a potem retest oczywiście poprzednich szczytów, czyli dwa dwieście przed nami. Jeżeli dadzą radę, wszystko w rękach jak zwykle Stanów Zjednoczonych, bo to właśnie Stany grzeją ten indeks. Jeżeli chodzi o S WIG osiemdziesiąt, też mamy piękny ruch powrotny, uklepali sobie w okolicach dwa tysiące sześćset poziom wsparcia, no i teraz czeka ich ruch powrotny, jeżeli dadzą radę, to dwadzieścia jeden tysięcy, no i poprzedni oczywiście range, który tutaj widzimy na wykresie. No i jeżeli chodzi o S WIG czterdzieści, też mamy po konsolce próbę również tutaj wybicia się powyżej tego oporu. Kilka, jak widzimy, cztery dni dokładnie, widzimy tutaj strefa jest dosyć istotna, istotnych, istotna ściana jest postawiona, tak więc jeżeli uda im się to rozjechać, to, to nawet retest w średnim terminie tych poprzednich wybić może mieć miejsce, tak więc wygląda to naprawdę ciekawie. Ja pozdrawiam cię serdecznie, zapraszam czy to na przegląd sektorowy, czy to również na mój drugi kanał, gdzie również systematycznie te materiały będą rynkowo typowo wlatywać, tak więc zapraszam również do aktywności na obu kanałach. Pozdrawiam, trzymaj się, hej.